Koła nośne to są koła dojazdowe z Golfa, ponieważ są <laughs> bardzo ogólnodostępne na złomach. Cena jest śmieszna. Piasty również zostały wykorzystane z Volkswagena Golfa. Gąsienice są zbudowane z taśm kopalnianych, ponieważ to jest najmocniejsza rzecz na świecie, tak? Ponieważ taśma kopalniana jest zbrojona. Znaczy to jest taśma z taśmociągów. Ona jest zbrojona potrójnie, jest odporna na rozciąganie, jest i przy okazji jest bardzo elastyczna. Natomiast same te elementy stalowe, które trzymają, to są profile prasowane na prasie plus prowadnice, które trzymają koła. To jest pręt stalowy F I dziesięć. I takie pojazdy o nazwie Wiezdjechod są budowane przez ruskich na Syberii. To jest wymarzona rzecz, bardzo prosta konstrukcyjnie, z tym, że oni wykorzystują podzespoły przede wszystkim z samochodów marki Łada i robią te pojazdy z tylnym napędem, dlatego że wykorzystują tylny most. System skręcania jest bardzo prosty, ponieważ mechanizm różnicowy, który jest w każdym samochodzie, powoduje przenoszenie mocy przy zablokowaniu jednej ze stron. Więc tutaj układ hamulcowy jest zrobiony tak, że są dwie pompy hamulcowe i przy skręcie na przykład hamuje lewe koło, więc mechanizm różnicowy przenosi napęd na prawą stronę i w takim, na takiej zasadzie następuje skręt.